Na obiektach w Borowcu odbyły się ćwiczenia strażackie pod kryptonimem Dębica dwa tysiące dwadzieścia jeden. Wzięło w nich udział stu dwudziestu strażaków z Państwowej Straży Pożarnej, wspomaganych strażakami ochotnikami. Nad prawidłowym przebiegiem ćwiczeń czuwali funkcjonariusze z Komendy Wojewódzkiej P S P w Rzeszowie.
Epizody są wielowątkowe. Tutaj mamy, w tej chwili jesteśmy na epizodzie tak zwanym poszukiwawczym, gdzie zaczął się od pożaru obiektu i następnie po ugaszeniu pożaru lokalizują osoby, nasi funkcjonariusze osoby zaginione.
Przy tym zadaniu działała dębicka specjalistyczna grupa poszukiwawczo-ratownicza poziomu gotowości A. Ćwiczenia, które przeprowadzali strażacy, były wielowątkowe i wieloetapowe.
Służą do doskonalenia taktyki działań ratowniczych, do koordynacji wielu wiel-, dużych działań, wielu sił i środków z różnych powiatów i tak samo pododdziałów odwodowych. Ćwiczenia tego typu wymagają elastycznego podejścia kadry dowódczej i reagowania na zmienność zagrożeń i założeń ćwiczeń.
Specjalnie na ćwiczenia do Borowca został sprowadzony z komendy P S P w Łańcucie samochód dowodzonej łączności, służący do koordynacji dużych akcji ratunkowych, zapewniający łączność na wielu odcinkach bojowych.